Hej kochani, dzisiaj będę komentować prawdziwe historie, pewnie się zastanawiacie, jak niby komentować prawdziwe historie, przecież usunęli filmy. Ale na YouTubie znalazłam dwa kanały z ich filmami, po prostu wrzuconymi, nie wiem jak to się nazywało. I ten, no będę dzisiaj komentować filmik pod tytułem Ciągle chce mi się spać, ale nie w nocy. Zaczynajmy.
Kiedy to piszę, jest chyba druga w nocy. Wiem, że rano będę się czuć okropnie i w zasadzie tak mam całe życie. Opowiem wam, jak wygląda mój dzień.
Jak ta lektorka mówi i ta animacja jest to w ogóle ym, ta animacja, ta dziewczyna w tej animacji rusza ustami, a lektorka mówi wcześniej i to tak boli w oczy, bo mogli się postarać, jak chociaż chcą zrobić taką historię. I wiem, że to są tylko reuploady, czy jak tam się wymawia tych filmów, ale ja tu będę teraz komentować, jakby to był film z oryginalnego kanału, jak coś.
I zbieram do szkoły. Rodzice są zajęci przygotowywaniem się do pracy, więc muszę się zgarnąć sama. Ustawiam budziki przed pójściem spać, ale ostatnio zaczęłam mieć problemy ze zwykłym wstawaniem z łóżka. Potrafię ustawić pięć alarmów i przespać je wszystkie. Nie mogę mieć do siebie żalu, bo nawet nie pamiętam, żebym je wyłączała. Dlatego jak już się obudzę, jestem zwykle spóźniona. Ostatnio kupiłam sobie uciekający budzik. Pewnie myślicie, że to rozwiązało mój problem, ale nie. Gdy tylko zaczynał dzwonić i uciekać, ja go łapałam, wyłączać.
Czy tylko mnie śmieszy ten uciekający budzik?
Raz nawet zasnęłam jeszcze z budzikiem w rękach na podłodze. Wróćmy do planu dnia. Idę do szkoły, gdzie nie mogę się na niczym skoncentrować, bo praktycznie zasypiam. Szczególnie gdy nauczyciele włączają dokumenty filmowe i ściemniają światła w klasie. Pod koniec lekcji widzą mnie śpiącą. Po szkole mam basen, więc muszę tam szybko dojechać. Pływam codziennie. To nie jest hobby. Wiążę z tym sportem przyszłość. Na zawodach na sto metrów zajęłam drugie miejsce w mojej kategorii wiekowej, ale żeby sięgnąć po złoto, trzeba być w dobrej formie, co oznacza zdrowy sen. Kończę pływać około osiemnastej, wsiadam w autobus i jadę do schroniska dla zwierząt, w którym pomagam. Dowiedziałam się o nim trzy miesiące temu. Pracownicy zgarniają bezdomne zwierzęta, karmią je i dają dach nad głową, w międzyczasie szukają.
Czemu ten pies jest fioletowy?
Wiedziałam, że muszę pomóc, więc stałam się wolontariuszem. Pomagam kilka razy w tygodniu. Do domu wracam po dwudziestej, podgrzewam kolację i siadam do odrabiania lekcji. Naukę kończę jakieś półtorej godziny później. Moglibyście powiedzieć, no i spoko, idziesz w kimę i rano budzisz się wypoczęta. Ale to nie takie proste. Przede wszystkim, kto chciałby tak żyć? Po pracowitym dniu chcę odpocząć i obejrzeć jakiś film, serial albo nawet filmik na YouTubie. Chcę trochę czasu dla siebie.
Poza tym chyba znacie to uczucie. Rano i w ciągu dnia jesteście padnięci, ale gdy przychodzi pora spania, ni z tego, ni z owego akumulatory same się ładują. Nie chce mi się wtedy spać i mam energię do zrobienia wielu rzeczy. Czas
No czasami tak mam, czasami nie, zależy. Tak w ogóle to chyba jak w tamtym odcinku zmienię tło. Czyż to tło nie jest cudowne?
Czasami piszę jakieś opowiadania, a najlepsze pomysły miewam akurat nocą. To samo z historią, którą właśnie oglądacie. Najczęściej chodzę spać między drugą a trzecią w nocy, a rano zaczynam wszystko od początku. Wiem, co myślicie. Zrezygnuj z czegoś, żeby mieć więcej czasu dla siebie i przy okazji lepiej się wysypiać. Fajnie, tylko że nie mogę zrezygnować z czegokolwiek. Muszę chodzić do szkoły, przygotowuję się do mistrzostw na szczeblu krajowym i nie mogę zrezygnować z wolontariatu. A zwierzęta same o siebie nie zadbają. Na koniec pisanie. Bez tego i jakiegokolwiek.
Istnieje coś takiego jak weekend i święta.
Słyszałam o ludziach, którym wystarczy przespać pięć czy sześć godzin i czują się świeżo. Jeśli istnieją,
Ja też zazdroszczę takim ludziom, a uwierz mi, jest ich całkiem sporo. Jak oni to robią, że dwie, trzy, cztery godziny się wysypiają? W ogóle ja się kładę trochę późno spać, a i tak się zawsze wysypiam i czuję się świeżo, ale ja śpię tak koło ośmiu, ośmiu godzin, więc no.
o kłopotach z koncentracją czy uczuciem senności. Kiedy pojawił się ten problem, zaczęłam częściej chorować. Lekarz powiedział, że zaburzenia snu osłabiają układ odpornościowy. Po kilku niemal bezsennych dniach rozchorowałam się i przegapiłam wszystko z kilku dni. To się zdarza raz na kilka miesięcy i to nie ma sensu. Nie wysypiam się, bo nie chcę niczego przegapić, ale przez brak snu przegapiam o wiele więcej. To nielogiczne. Jakieś dwa tygodnie temu stało się coś bardzo niepokojącego. Pomagałam w schronisku i poszłam do magazynku pokarmy dla kotów. W pewnym momencie poczułam takie zmęczenie, że usiadłam, zamrugałam ze dwa razy i pamiętam, że obudziłam się trzy godziny później. Na telefonie było jedenaście nieodebranych połączeń od rodziców. Wiecie, co się dzieje, gdy się oddzwania. Od jakiegoś czasu staram się zmienić plan dnia, ale jeszcze nic nie wymyśliłam. Nie chcę lepiej spać kosztem moich zajęć. Jeśli też macie podobny problem, napiszcie w
Ja takiego problemu nie mam i bardzo się cieszę. No cóż, ja się z wami już żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, kochani.